I
Witajcie w pierwszym odcinku z serii Przygody z Minecraft. Zagrajmy w Terrarię Multiplayer. Jest z nami dzisiaj.
Zurit! Jej.
Gadamy przez Skype'a. Teraz musimy... Ej, pomóż mi ścinać drewno, albo zabij slajma.
Dobra, już.
<laughs> Ale się bawić.
Go, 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 go. No bo.
Ta seria będę z nim nagrywał, może jeszcze będzie ziomek.pl z nami grał.
No.
Co Zurit jeszcze nie ma kanału na YouTube'a.
No. <laughs> Musisz to wszystkim oświadczyć.
Zrób się właśnie.
Nie chce mi się robić.
Będzie ciągle, będziemy razem z nim, będę nagrywał najczęściej Minecrafta, zacznę na multiplayer z nim nagrywać jeszcze.
Ej, to daj mi drewno, ja zrobię domek.
No, nie da, mi się przyda. Weź pozbieraj z drewna.
Ja tutaj domek zbuduję.
Okej, może z dirtanki, póki co. Nie ma co mówić. Ale póki co to powiem wam, jakie będą jeszcze serie. Skyrim, no, Battlefield.
Minecraft na pewno.
Będę z tobą, Zurit, nagrywał to.
Battlefielda?
No. Multiplayer.
Ale trójkę?
No, kiedy kupimy se.
Aha. To ja zrobię craftinga.
Okej, zrób craftinga, jeszcze sobie trochę drewna pozbieram. No trzeba być uspieconym. Ile jeszcze, już ile trwa ten odcinek?
Nie wiem, z 15 minut będzie. Ten odcinek z 20 minut. Dopiero minut. A masz piasek?
Nie.
Jak będziesz miał, to mów.
Mhm. Ale na pewno daleko będzie do piasku.
Kurde, daj mi drewno.
A co się stało?
Nie, bo muszę młotek zrobić.
To ja zrobię. Ty powalcz i jeszcze pozbieraj ty... O! Dobrze jest, co ja zrobię młotek. O, jest crafting. Idź jeszcze se...
No, zaraz tutaj.
Idź... O! I to specjalność ma. Póki co to jest... To ja.
Zrób tam od razu drzwi.
Mhm. Ta seria jest taka przyjemna, jeszcze nigdy nie nagrywałem tak fajnie.
No ja też.
Ty dopiero zaczynałeś. Zacząłeś.
No, to jest nasz pierwszy odcinek, także.
Jest... O! Mój pierwszy miecz mały to 12 ma do S i Z E. Do size.
Spoko.
A mój młotek ma 3 do czegoś tam.
Ile trzeba na piecyk? 30 kobla?
Na piecyk 20.
A, bo ja nie mam drewna, daj mi drewno.
Ile ci się jeszcze dam ci tak z jakieś 31.
Dobra, spoko. Tutaj zrobię już na dole. Gdzie to jest piecyk? Piecyk u góry. Ej, nie ma piecyka.
Żeby bestia nie dzwonił jeszcze. No musisz mieć 3 pochodnie jeszcze. Tego.
Tak? Dobra. To sobie zrobię wszystkie.
Ta seria będzie taka milutka. Nie tak jak ja na szybko zrobiłem za 30 sekund Minecraft.
Aha, dobra.
No wiesz dlaczego ja za bardzo się spieszę czasem. Ej, nie mogę podnieść. O, podniosłem.
Lag pewnie był. O, króliczki, jej!
Mhm. Jak coś będą jakieś błędy na serwerze.
O, a żelazo spoko wykopię. Iron, jej.
Mam 12 pochodni.
Spoko. Ja mam 3.
Oświetlę. Ej, przyda się zrobić więcej piętra i dom na i mieszkania dalsze piętra na 5, żeby przyszli NPC.
No. To będziemy rozbudowywali z czasem ten nasz domek.
No, będziemy musieli. A w nocy to wiesz co robimy? Kopiemy kopalnię.
No ba.
Lub się nawalamy z potworami.
Nie, to chyba nie.
No.
Ja teraz szukam surowców. Mam 18 iron.
To chyba trochę później tak.
Mam 18 już irona. O, koper.
Aha.
O, to jest za 10.
Na końcu u nas w domku dawaj, okej?
A to chodź do czerwonej grupy od razu.
Okej.
Szybko, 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 szybko. To jak będzie... O... To za 4 minuty kończymy?
No. Będzie fajnie.
A my...
O, ja mam 100 HP.
Ja mam 80.
Trochę tego i z drewna mam. Za chwilę będę miał staka. O, już mam staka.
A ja mam 70. To wracaj już do domu. Chodź. To ja zaraz idę powiększyć domek.
Aha, a dawaj, z każdym odcinkiem robimy dwa piętra.
Nie, weź.
Dzisiaj już jedno zrobiliśmy, to jeszcze będziemy musieli drugie piętro.
Nie, ja mi chodziło o w bok, takie, żeby było szersze.
Aha. No to w drugim odcinku dopiero będziemy robić to dwa piętra od drugiego odcinka, okej?
A daj mi, zasadź trochę drzewek. To ja to zasadzę, dobra.
Masz. Ej. Masz. Tutaj jest bardzo dużo do zasadzenia. Slime atakuje mnie. Nie. A masz. Dwa, dwa. Abasadam. Gincie slime.
No robię żelazo już. Robię sztabki.
Aha.
Jedną kopra i żelaza jest 6. O, zrobić kowadło?
Mhm. No syda się bardziej. Bardziej syda to jest kowadło.
To poczekaj, ja tutaj...
O, już możemy... Ej, w ogóle możemy już zacząć zrobić kopalnię tu. To się robi noc.
Nie tu, albo dobra.
Będzie tu. No to ja jeszcze sobie tutaj coś stawię. Gdzie ja to mam? A, tutaj się crafting jest.
U mnie pies się drze.
Ciekawe jak wyjdzie odcinek fajnie.
No.
32 platform.
Szybko, szybko, szybko. Ja już gram dopiero od 2 tygodni w Terrarię. A nawet już ogarniam.
No.
Poczekaj, czekaj, zejdź, a dobra. Zejdź stąd, dobra.
Co to jest jedno piętro w dół mamy?
To tutaj robisz piwnicę?
No.
A, dobra. To ja pójdę na slajmy.
To pójdź na slajmy, a ja tutaj zrobię nam pilnicę.
Jeszcze kowadło postawię.
Okej.
Pyk.
A na pewno się zdziwicie, dlaczego Terraria, a nie Minecraft.
No bo ja go głównie namówiłem na Terrarię.
Nie, Terrarię to ja już dawno grałem, ale zapomniałem o Terrarii. Ale oczywiście ja pomyślałem, żeby nagrywać, ale on mnie bardziej zachęcił, żeby zacząć serię multiplayer Minecraft. Właściwie Terraria.
No. Spoko.
Koko, koko, euro spoko.
Weź.
<laughs> Wiem, to jest strasznie głupie. Docenka.
U nas to śpiewali, bo dzisiaj jest Dzień Dziecka, a u nas były jakieś tam festy i oni to tak śpiewali ciągle na okrągło.
U nas był mecz na Orliku. A dzisiaj nie słyszę.
Ja... Ty tu kop ten. Tutaj są wysokie drzewa, wykop te wysokie drzewa.
Właśnie wiem, kopię teraz.
O, koper.
Jeżeli zrobi się noc, to musimy już uciekać na chatę.
A tam, ja zostaję.
No dobra, ty zostaniesz w kopalni, a ja ogarnę nam bardziej chatę wtedy.
No i tam potem jeśli to jeszcze kopalnię zrobić. To tutaj ja jestem bardziej odkopał.
Ale na pewno jeszcze dzisiaj zrobimy jeden odcinek, co nie?
Dzisiaj no, może dwa zrobimy.
No, to będzie pierwszy chyba. Lub jeżeli zdążymy jeszcze trzeci.
No.
Nagrywam o 16:45 teraz.
No, nagrywam do 16:50, okej?
Czyli jeszcze 5 minut? Nie, 3 jeszcze minuty.
No. 5.
3 ja wolę.
Dawaj 5. To 50.
Ej, a ile już nagrywamy?
Od 30 to 10 minut.
To jeszcze 5 zostało nam.
No.
Właściwie 11.
Około 10 minut już. Ja chodzę do kopalni.
A po co ja i zwracam na chatę?
To chodzę, idę ciągle w lewo, bo znajdę może tą
Jeżeli jakąś skrzynię.
kopalnię i może będzie ten. Skrzynka i będę, może włócznia będzie. To ci dam, jak będą dwie.
A jeżeli znajdziesz nożyki, to mi daj.
Jak chcecie, jak chcę znajdę?
Nożyki lub shurikeny.
No dobra. O, gwiazdkę znalazłam.
O, fajnie.
Spoko, spoko, spoko. To wyciągam.
Zombiaki od dwóch stron się dobierają. Hi. Gin zombie, gin zombie.
Ty tam.
No co, chcemy się trochę kasy zdobyć.
Ty mówisz? Ja mam Silvera 4.
Mhm.
O, zombie się już biega po wodzie. Ale mnie zaraz nie zabija. Czekam. Złapie mnie typak. O Jezu, wspinaczka.
Ja tutaj dwa zombiaki muszę zabijać naraz. O, teraz jednego chociaż.
O nie, Łuku.
Wiesz, uciekaj na chatę. Ja cię. Wchodź na serwer.
No już wchodzę, wchodzę.
Akurat on się trochę boli oczu.
O, zombie biegnie na mnie. O, hangar. Na zombiaka. O Jezu, co to było? Zombie się za mną pojawiło.
Dawaj już do chaty.
Biegnę, biegnę. Co to jest?
Zombie idzie z jednej, z drugiej strony. Ej, kto zwalił pochodnie? Ty.
Ja? Pochodnie nie. A to bo ja tutaj powiększyłem ten domek.
Wiem. Ty powalcz.
Weź pomóż! 34 HP, ile ty masz?
100.
No weź bij go. Ja idę do białej, nie do białej, tylko
O, zdobyłem coś.
ja jestem w żółtej grupie.
Zamknij. Ej, ja mam ulepszenie do mnie.
Poka, poka, jak to wygląda.
Tam to coś takie kółko szare.
Aha, dobra.
Jakby kluczyk taki. No ja cię! Impreza, impreza, impreza!
Bij, bij!
Pomóż mi, no. A ty z łuku ten. Chociaż mam 8 monet.
Dobra. To już kończymy chyba.
O, no. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a my się z wami żegnamy.